Witam Was, moi kochani, w tym dniu. Jak zwykle na spacerku i pogoda jest, to Wam nagrywam z tych polan. Pieski gdzieś tam latają w, w przodku. Będziemy dzisiaj rozważać pierwszy list Jana, czwarty rozdział, werset osiemnasty. Otwórzcie sobie, jeśli macie taką możliwość, ten fragment, to wspólnie go porozważamy. A teraz pomódlmy się chwilkę. Duchu Boży, przyjdź i napełniaj nas swoją obecnością. Przyjdź i przenikaj nas swoją obecnością. Przyjdź i rozpalaj nas, Duchu Święty. I mów do nas przez te słowo. Przenikaj nas przez te słowo. Obdarzaj nas mądrością i działaj jak chcesz. Niech chwała Boża się teraz objawia. O to proszę w imię Twoje, Duchu, o to proszę w imię Jezusa Chrystusa, Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź i niech Twoja moc na nas następuje. Niech Twoja Boża miłość na, nas przenika, bo Ty jesteś czystą miłością. I wielbię Cię, Duchu Święty, za to, że nas przenikasz i uczysz nas y, poprzez te Słowo Boże. Amen. Dobrze, kochani, otwórzcie sobie pierwszy list Jana, czwarty rozdział, osiemnasty werset. W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk kojarzy się z karą, ten zaś, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. No, to jest trochę trudny fragment, bo jak początek jest, to mówi nam o tym, że w miłości nie ma lęku. I, a my mamy problem z tym. Problem właśnie z miłością, żeby miłować innych. Sam mam nieraz ciężko, gdy na kogoś się zdenerwuję czy coś. Ciężko mi nieraz tej osobie pobłogosławić, ciężko mi ją do niej przyjść z miłością, bo gdzieś nieraz jest przez chwilę taki foch, te obrażanie się, a Jezus mówi w tym słowie, że lecz doskonała miłość usuwa lęk, nie? I my się często czegoś lękamy, często się czegoś obawiamy i później się oskarżamy, oceniamy się, że nie jesteśmy doskonali, ale przecież nikt nie jest doskonały. Cały czas się uczymy, tak samo uczymy się miłować drugiego człowieka, uczymy się miłować samego siebie, uczymy się, się tego, żeby miłować Boga z całego serca, z całej duszy, z całej mocy, z całego umysłu, a bliźniego jak siebie samego. Z tym mamy problem, ale Bóg nas uczy tej miłości i On chce w nas usuwać ten lęk, On chce go niszczyć, żeby, żeby w naszym sercu była ta Boża miłość, ta radość. Bo Bóg jest miłością, Bóg jest radością, Bóg jest pokojem, Bóg jest nadzieją. Można wiele wymieniać, jaki jest Bóg, ale Bóg zawsze, jak wiemy, w Jezusie Chrystusie jest czystą miłością.
i uczy nas, żebyśmy się udoskonalali. Bo też często jest tak, że lęk kojarzony jest z karą. Czyż Bóg nas nigdy nie karze, tylko nas karci, upomina, poucza. Gdy jest potrzebne pouczenie, upomni nas. Jeśli potrzebne jest to upomnienie, doświadcza nas, ale zawsze wszystko robi z miłością. Nie po to, żebyśmy się bali, nie po to, żebyśmy się oskarżali i karali, ale po to, żebyśmy się udoskonalali w tej miłości i uczyli się jej codziennie, nieustannie. Czy to w domu, gdy ktoś nas denerwuje, a często tak jest, u mnie <laughs> często tak jest, że często się o coś kłócimy, ale mimo to zaraz się godzimy i z miłością do siebie podchodzimy, rozmawiamy ze sobą, dzielimy się wszystkim. Wiadomo, nie wszystko zawsze wychodzi, ale uczymy się. Ja sam się cały czas uczę tej miłości. Choć jest trudno, ciężko, ale z Bożą pomocą jest łatwiej, dużo łatwiej, bo Bóg nas uczy tej miłości. Uczy, Bóg nas uczy że, tego, żebyśmy się nigdy nie bali, ale do Niego przychodzili i oddawali Mu wszelkie lęki, wszelki strach, wszelki niepokój i w Nim pokładali nadzieję i trwali w Jego Bożej obecności, bo On nas kocha i, i miłuje, bo jest miłością. I Panie, dziękuję Ci za to, że uczysz nas miłości, że uczysz nas tego, że tam, gdzie jest miłość, nie ma lęku. I bądź za to uwielbiony, Panie, za tą czystą miłość, za to, że udoskonalasz w nas tą miłość i uczysz nas tej miłości. I dziękuję Ci za to, że Twoja miłość jest piękna, Twoja miłość jest cudowna, bo Ty jesteś, Panie, cudowny, Ty jesteś, Panie, wspaniały, Ty jesteś niesamowity, Ty jesteś kochany, Ty jesteś łaskawy i bądź za to uwielbiony, Panie, za Twoją czystą miłość. Wielbię Cię w sobie za to, że mnie uczysz tej miłości. Za, wielbię Cię w moich braciach i siostrach za to, że ich uczysz tej miłości i usuwasz od nas wszelki lęk i udoskonalasz nas w Twojej miłości. Za to Tobie, Panie, chwała, za to Tobie, Panie, wszelka cześć i uwielbienie. Bądź wywyższony, Panie, bądź uwielbiony, Panie, bo Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś Panem, Ty jesteś Królem, Ty jesteś życiem, który nas przenika swoją światłością, swoją miłością, swoją łaskawością i rozpalaj w nas swój ogień, Panie. Niech Twój ogień w nas płonie, niech Twój Duch Boży w nas płonie. Duchu Święty, rozlewaj swoją miłość, rozlewaj swoje światło, rozlewaj na nas Twoją obecność, żebyśmy coraz mocniej i bardziej doświadczali tego Bożego ognia. Przyjdź, Duchu Boży, niech ten Boży ogień Bożej miłości przeszywa nasze serca.
Przytulaj, Duchu Święty, wszystkich teraz, którzy tego słuchają, tą Bożą miłością. Niech doświadczą jak najmocniej tej Bożej miłości. I we mnie wlewaj też, Duchu Święty, tą Bożą miłość i udoskonalaj ją w nas. Przyjdź, Duchu Święty, i działaj tak, jak chcesz. I poruszaj się, Duchu Boży, tak jak chcesz. O to proszę, o to wołam w imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Jeśli chcecie, możecie polubić ten filmik, zasubskrybować, udostępnić, skomentować, bo w ten sposób y, do innych będzie ten filmik też docierał. A niech Boże Słowo się roz, y, jak to się mówi, y, niech płynie dalej. Dobrze, kochani. A jak potrzebujecie też jeszcze modlitwy wstawienniczej, to śmiało możecie po ten numer telefonu dzwonić, który zawsze jest w opisie pod filmikiem. I możecie też pisać swoje świadectwa na tego maila, którego mamy też w opisie. Dobrze, kochani, to pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię.